Cześć, witam Was kochani w nowym odcinku serii Mierzymy i dzisiaj zapraszam Was na przegląd sukienek idealnych na wiosnę i na lato z sieciówek. To już jest drugi taki filmik w tym sezonie, także jeśli nie widzieliście poprzedniego, to wyświetli Wam się w prawym górnym rogu. W tym filmie znajdziecie wiele propozycji o świetnych składach, które sprawdzą się także w upały. Będą to propozycje zarówno na co dzień, jak i także do pracy. Wydaje mi się, że dla każdego starałam się wybrać te sukienki, które podobają się najbardziej, ale o różnych stylach, różnych krojach. Jak zawsze linki do wszystkich rzeczy znajdziecie na dole w opisie wraz z moimi aktualnymi wymiarami, tak żebyście wiedziały, jaki rozmiar wybrać dla siebie. A jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy, odcinki z serii Mierzymy pojawiają się 2 razy w tygodniu, także żeby nie ominąć nowych filmów, koniecznie zasubskrybuj kanał. Ja dzisiaj zacznę od tej sukienki w kratę Vichy, która pochodzi z Mohito. Kosztuje 80 zł, skład to w 70% bawełna. Jest tutaj dodatek poliamidu i 2% elastanu. Elastyczna powiedziałabym, że nie jest. Na sobie mam tutaj rozmiar 42. Ten model ma kwadratowy dekolt, dosyć szerokie ramionczka, dopasowany jest w górnej części ciała, a poniżej ładnie się rozchodzi. Są zrobione takie fajne zaszewki, bardzo podoba mi się jak leży. Ma taki trochę, wiecie, vintage vibe, co mi się bardzo podoba. Tutaj pasek jest dołączony do zestawu, jest on w granatowym kolorze, także przepięknie tutaj do tej sukienki pasuje. Mamy suwaczek z boku, więc łatwo się ją zakłada. Długość jest do połowy łydki. Fajnie właśnie wygląda tutaj do brązowych dodatków, z tyłu całkowicie zabudowana. Materiał jest cieniutki, bardzo przyjemny, nie jest sztywny, tak jak typowo bawełna ma w zwyczaju i jak widzicie bardzo ładnie się układa, jest taki bardziej lejący tutaj, wydaje mi się, że ze względu na tę domieszkę poliamidu, że po prostu wygląda lepiej niż taka stuprocentowa bawełna. Ja po prostu nie lubię bawełnianych sukienek czy koszul, ponieważ one zazwyczaj są bardzo sztywne, szeleszczą, nie układają się zbyt dobrze. Tutaj nic takiego nie ma, jest bardzo kobieca w swojej prostocie. W Mohito aktualnie króluje ten zwierzęcy wzór i szczerze totalnie mi się podoba. Wiele rzeczy właśnie z tego printu zamówiłam zarówno do tego odcinka, jak i także do haulu ubraniowego z Mohito. I dzisiaj pokażę Wam dwie sukienki w tym princie. Pierwsza kosztuje 120 zł, wykonana jest z wiskozy. Tutaj wierzchni materiał to właśnie wiskoza z 5% elastanem i jest wiskozowa podszewka tylko w biuście, więc będzie w pełni kryjąca. Na sobie mam tutaj rozmiar 42 i leży naprawdę bardzo, bardzo dobrze i moim zdaniem naprawdę wygląda fajnie i korzystnie, mimo że ten krój jednak jest bardziej po tej dopasowanej stronie. Ma też super długość, nie jest to taka typowo mini, tylko przed kolanko. Bardzo lubię taką długość i żałuję, że właśnie tak mało modeli dostępne jest w takiej długości. Ten model ma zaokrąglony dekolt, marszczenia na ramieniu. Ramionczka, jak widzicie, są bardzo szerokie. Marszczenie także jest tutaj pod prawą pachą, więc materiał lekko się marszczy zarówno pod biustem, jak i także z tyłu talii. Moim zdaniem wygląda naprawdę bardzo korzystnie. Z przodu w ogóle optycznie chowa całkowicie tutaj mój wystający brzuch, bokiem odrobinę podkreśla, ale czuję się bardzo komfortowo. Ten materiał jest bardziej lejący, więc nigdzie się nie opina, jest dosyć luźna. Mi się w przypadku tej sukienki też bardzo podoba połączenie kolorystyczne, ponieważ mamy taki odcień ekri właśnie z brązem, więc pomierzę sobie te wszystkie rzeczy, które zamówiłam i zastanowię się, którą rzecz faktycznie zostawię, czy będzie to któraś z tych sukienek, czy bardziej myślałam na przykład o topie z tej kolekcji. Ta sukienka składa się z dwóch elementów, ponieważ mamy bazę, sukienkę z taką bombką, która jest na ramionczka i do tego taki t-shirt bardziej bluzowy, ale z dzianiny pętelkowej, więc oczywiście będzie odpowiedni na wiosnę i na lato. Sukienka kosztuje 170 zł. Jeśli chodzi o skład, jest to bawełna zarówno w materiale sukienki, podszewki, a jeśli chodzi o tę bluzę, jest to połączenie bawełny 65% i 35% poliestru. To jest bardzo fajny skład, sprawia, że po prostu te materiały wtedy są trwałe na pranie, na suszenie. I powiem szczerze, że podoba mi się w tej wersji. Jakby samą sukienkę, jeśli miałabym ocenić, no to nie podoba mi się tak w 100%, ale w takim połączeniu totalnie to widzę. I jakby sama ta góra moim zdaniem jest bardzo ciekawa. To jest t-shirt, który faktycznie kupiłabym, gdyby był sprzedawany oddzielnie, ze względu na to, że jest o skróconym stanie, ma fajny taki ściągacz, rozcięcie po bokach i fajnie się to układa, bardzo mi się podoba. Tutaj zamówiłam także rozmiar XL, zdecydowanie powinnam zamówić mniejszy rozmiar, ale często w Mohito nie mieszczę się w biuście w mniejszych rozmiarach, dlatego zawsze w przypadku sukienek zamawiam rozmiar XL albo 42. No i tutaj jeśli chodzi o tę sukienkę, no to ona jest, jak widzicie, taką bombką, tylko dosyć długą. Mniej więcej tak sięga do połowy uda, może troszeczkę dalej, a zazwyczaj te kroje jednak charakteryzują się krótką długością. No i jest to sukienka na ramionczka, takie grube ramionczka, ale jak widzicie, góra jest taka bardzo duża i ze względu na użyty materiał jakoś nie układa się za dobrze. Pokazuję w ten sposób, to dlatego, że te rzeczy są połączone takim rodzajem sznurka, jak zawsze są do wieszania na wieszaku, czyli to oczywiście możemy odciąć, nosić te elementy osobno także, czy razem, w zależności od preferencji. Występuje w tej wersji kolorystycznej, a druga opcja to jest biała sukienka z beżowym topem na górze. Druga opcja w tym princie to maxi wykonana z satyny wiskozowej, kosztuje 150 zł. Na sobie mam rozmiar XL, no i jak widzicie leży przepięknie. Jest na cieniutkich ramionczkach, dekolt jest taki no standardowy jak w przypadku właśnie tych satynowych sukienek. Raczej nie założymy tutaj biustonosza albo taki, który ma opuszczony pas, żeby nie było widać z tyłu, ale moim zdaniem dosyć dobrze wygląda tutaj właśnie bez biustonosza. Jest dopasowana w górnej części, ładnie podkreśla talię, jak widzicie tutaj jest lekko taliowana, później się rozszerza, ona ma właśnie taki ładny od razu kształt. No i jest ten materiał ładnie lejący, dosyć sporo jest go tutaj w części brzucha, więc mi absolutnie w ogóle go nie podkreśla. I też nie zbiera się jakoś mocno w talii z tyłu, naprawdę układa się bardzo dobrze. Długość jest do połowy łydki, trochę nawet bardziej przed kostkę, więc nieco dłuższa propozycja, a ja uwielbiam takie sukienki i moim zdaniem te satynowe, wiskozowe sukienki to są propozycje całoroczne. Oczywiście to będzie dużo zależało od samego koloru czy printu, ale spokojnie możemy zarzucić na to bluzę, sweter, w zależności od rodzaju stylizacji, wiecie, założyć normalnie do tego rajstopy pod spodem, więc także można wykorzystać jak najbardziej w sezonie jesienno-zimowym, no a latem to jest po prostu coś rewelacyjnego. Mam kilka już takich satynowych sukienek, które zazwyczaj właśnie biorę ze sobą na wakacje. Zarówno podobają mi się wizualnie, ale także są niesamowicie wygodne, no i ten rodzaj materiału jest po prostu taki chłodny w dotyku, nawet po prostu w upały to daje większy zdecydowanie komfort niż inne materiały. Następnie taka urocza sukienka koszulowa w kwiaty, która kosztuje 160 zł. Wykonana jest w 100% z bawełny i tutaj podszewka także jest bawełniana. Ma przepiękny wzór. Ja wybrałam tę wersję kolorystyczną, która ma takie różne kwiaty w odcieniach różu, taki brzoskwini, żółtego elementu i także właśnie zielone liście, ale dostępna jest także wersja w niebieskie kwiaty i tutaj na sobie mam rozmiar 42. Góra jest taka klasyczna, koszulowa, mocno dopasowana zarówno w rękawach, jak i także w biuście. Ma schowane guziki oprócz tego jednego na samej górze, który ja bym go generalnie zapięła, tylko ja bardzo nie lubię mieć pod szyję zapięte guziki. Niedobrze czuję się właśnie tutaj z tym materiałem na szyję, ale te guziki są przepiękne i one znajdują się także na rękawach. Pokażę Wam to ładnie na zbliżeniu, no moim zdaniem są przeurocze. Dół jest bardziej rozkloszowany, jest pasek do podkreślenia talii i długość uważam idealna. Trochę przed kolano, troszeczkę dłuższa z tyłu, no po prostu przepiękna. I to jest coś, co założyłabym i na co dzień, i na jakąś okazję, czy wiecie, jakieś urodziny, jakąś komunię, tego typu okazje jak najbardziej się sprawdzi. Kolejna opcja to zielona sukienka w kwiaty, która kosztuje 160 zł. Wykonana jest z bawełny, z takiej bardzo cieniutkiej bawełny lejącej i bardzo mi się podoba. Ma delikatną strukturę, ma piękny wzór. Na sobie mam tutaj rozmiar 42, występuje w tym kolorze, ale także w wersji kremowej, w brązowe te gałązki kwiaty. Jest bardzo luźna, więc tutaj wydaje mi się, że lepszy byłby mniejszy rozmiar, ponieważ ta góra jest obszerna, czy powinna być trochę luźna, ale wydaje mi się, że na modelce, na zdjęciu Właśnie była jednak bardziej dopasowana, bo jeszcze z przodu wygląda ładnie, tak nie podoba mi się, jak tutaj z tyłu odstaje ten materiał. Są tutaj kieszenie, sama sukienka jest bardzo zgrabna do połowy łydki. W talii znajduje się pasek z taką plastikową klamrą i niestety to się nie trzyma, to się, wiecie, wyślizgiwuje, więc trzeba by było najpierw przewlec, a następnie na przykład zawiązać, żeby to się faktycznie trzymało w jednym miejscu, ponieważ sama w sobie jest dosyć luźna ta sukienka i nie ma jakiegoś kształtu. Mam wrażenie, że też to odcięcie nie jest tak za bardzo w talii, jest poniżej. To akurat będzie fajne w przypadku osób, które mają dłuższą talię, ale mi nie do końca to leży. Kolejna propozycja koszulowa jest wykonana z lyocell, bo wybrałam tutaj tą wersję takiego zgaszonego niebieskiego koloru. Kosztuje 150 zł, jest to 100% lyocell i na sobie mam rozmiar 42. Występuje w tej wersji kolorystycznej, ale także w brązowej. Materiał także jest to świetna opcja na lato. Ma bardzo ładny kolor, krój taki niesamowicie prosty, choć dla mnie troszeczkę jest ciasnawa tutaj w ramionach, jeśli chodzi o ten rozmiar. Mam wrażenie, że tutaj jednak to wycięcie jest takie ograniczające ruchy i po prostu czuję ten materiał tutaj wokół. I sukienka była też oznaczona jako jakość premium. I o ile nie mam tutaj żadnych zarzutów do wykonania samej sukienki i materiał faktycznie <laughs> jest z tych, wiecie, lepszych jakościowo, tak ten pasek wygląda strasznie tanio. Ładniejszy był zdecydowanie w tej sukience pierwszej, którą Wam pokazywałam. Tutaj wydaje mi się, że ja bym nosiła po prostu z, wiecie, paskiem z własnej szafy, a nie z tym dołączonym tutaj do sukienki. Tutaj jak możecie zobaczyć, to dopasowanie jest idealne. Jest troszeczkę luzu, ale nie odstaje tak jak w poprzedniej propozycji. No i ogólnie wygląda bardzo zgrabnie i korzystnie. Ostatnia sukienka z Mohito to ta beżowa, która pięknie podkreśla talię. Wydaje mi się, że to będzie fajna propozycja do pracy i dlatego się na nią zdecydowałam mimo nieco gorszego składu, żeby ją Wam tutaj pokazać. Kosztuje 120 zł, występuje w tej beżowej wersji, ale także czarnej i skład tutaj w 65% jest to wiskoza. Reszta to jest poliamid z domieszką elastanu. Faktycznie ta sukienka jest elastyczna. Na sobie mam tutaj rozmiar XL i powiem szczerze, że leży dosyć dobrze. Obstawiam, że ja bardziej jestem w tym momencie pomiędzy rozmiarami. Tutaj ta góra jest nieco luźna i na mój gust troszeczkę zbyt zabudowana. Ja wolę takie mocniejsze wycięcia tutaj na przestrzeni ramion. Dziwnie się czuję, gdy właśnie mam tutaj tak szeroko, ale jakby oprócz tego pięknie naprawdę wygląda. Jest dopasowana w biuście, w talii i w takim odpowiednim miejscu, czyli na wysokości pępka zaczyna się rozkloszować, więc nie podkreśla w ogóle absolutnie brzucha. Z tyłu też, jak widzicie, materiał jest dopasowany w talii, no i też ma odpowiednią długość, ponieważ jest tuż przed kolano, więc wydaje mi się, że będzie odpowiednia dla każdego właśnie do pracy. Moim zdaniem fajna taka propozycja, możemy tutaj zarzucić Jakiś kardigan na siebie, marynarkę, będzie wyglądała świetnie, ma przyjemny, nieco grubszy materiał. Przechodzimy do drugiego sklepu i będą to sukienki z Sinsaya i pierwsza propozycja jest to wiskozowa sukienka w czerwonym kolorze, takie drobniutkie kropki i kwiatuszki, która kosztuje jedynie 40 zł. Moim zdaniem to jest fajna propozycja tak po prostu na co dzień do latania. Czyli to jest taka kategoria, wiecie, zwykłe, codzienne sukienki, do chodzenia po domu, na spacer, do sklepu i tak dalej. Ja mam tak naprawdę swoje sukienki podzielone na trzy kategorie, czyli właśnie takie zwykłe, codzienne, ładne, <laughs> codzienne i wyjściowe już na jakieś takie konkretne okazje. I co my tutaj mamy? Dosyć luźną sukienkę, która ma gumkę w talii. Góra jest właśnie luźniejsza i troszeczkę tego materiału się zbiera. Wydaje mi się, że mogłoby być tutaj mniej materiału, ale jestem po prostu przyzwyczajona, że w większości moich sukienek góra jest po prostu dopasowana. I ja lubię tę część mojego ciała podkreślać, a właśnie dół mocniej rozkloszowywać, ponieważ ten typ sukienki po prostu mi pasuje najbardziej do mojej figury. Tutaj ta góra jest luźniejsza, ale w dalszym ciągu wygląda bardzo ładnie. Ma dekolt w kształcie litery V, który jest bardziej szerszy niż głębszy, więc nic tutaj nie pokazuje. Wydaje mi się, że będzie odpowiednia też dla młodszych osób. Rękaw jest taki jak lubię, czyli taka bardziej falbanka, ładnie się to układa. Dół bardziej w kształcie litery A z dodatkową falbanką na dole. Sukienka jest tak do połowy uda. Tył jest troszeczkę dłuższy. No jak możecie zobaczyć z tyłu także tego materiału jest dużo w górnej części. Kolejny model to sukienka z drapowaniem w biuście, która kosztuje 60 zł. Wykonana jest z wiskozy. W górnym wierzchnim materiale jest 17% poliamidu, podszewka jest w 100% wiskozowa. Na sobie mam tutaj rozmiar L. Jak widzicie, sukienka ma kwadratowy dekolt, dosyć szeroki, więc tutaj taki klasyczny biustonosz może być widoczny, dlatego poleciłabym tutaj zakładać bardotkę, czy po prostu całkowicie już ten biustonosz ominąć. Takie gumowania zazwyczaj fajnie wyglądają w biuście, nawet jak tego biustonosza nie ma. Ma bardzo ładne bufki w rękawach. Odcięcie w moim przypadku jest dosyć wysoko. To jest tak naprawdę nieco ponad najwęższym miejscu w talii, więc nie jest tak centralnie pod biustem, ale moim zdaniem naprawdę to dobrze wygląda. Zazwyczaj mam skojarzenie, jeśli chodzi o sukienki, które są pod biustem odcięte, że to są bardziej takie, wiecie, kroje dla dziewczynek jeszcze, właśnie <laughs> dziecięce bardziej, albo ciążowe, ale tutaj jest właśnie nieco niżej, więc dobrze to wygląda. Materiał bardziej rozchodzi się w kształcie litery A, jest dodatkowo jakby takie przyszycie i lekka falbanka na samym dole. Długość jest do połowy łydki. Zamówiłam też jedną dzianinową sukienkę, dlatego że bardzo spodobał mi się tutaj kolor. Kosztuje 60 zł. Wykonana jest w 70% z wiskozy, reszta jest to poliamid i na sobie mam tutaj rozmiar XL. Powiem szczerze, że jak na ten rozmiar to jest dosyć mała. Jest to rozciągliwy materiał, ale zazwyczaj właśnie biorę w przypadku dzianiny XL-ki, tak żeby po prostu było więcej luzu i żeby bardziej taka była opływowa ta sukienka niż dopasowana. Jest na cieniutkich ramionczkach, przez co może być momentami widoczny biustonosz, ponieważ Ciężko tak naprawdę, wiecie, tak idealnie wcelować i zakryć. Ma bardzo ładny dekolt, bardziej taki zaokrąglony, korzystnie to wygląda. Ładnie podkreśla sylwetkę, jako że jest to dopasowana sukienka, to też będzie podkreślała wszelkie jakieś nierówności ciała, choć mam wrażenie, że celulit nie jest tutaj widoczny. Jest prążkowana, bardziej już maxi, no i ma ładne wycięcie tutaj na nogę. Podoba mi się. Spodobała mi się sukienka z włączonych materiałów z poprzedniego odcinka tej serii. Udało mi się znaleźć jeszcze fajniejszą propozycję w Zarze i właśnie na koniec będą sukienki z Zary. Tutaj cena to 149 zł, wykonana jest z bawełny. Dolna część w 100%, a górna jest to bawełna z 4% elastanem. Mierzę tutaj rozmiar L. Co mi się w niej podoba bardziej, to fakt tej białej lamówki. Lubię jakieś właśnie takie jaśniejsze elementy, które rozjaśniają właśnie taki ciemny kolor. Uwielbiam czerń, ale potrzebuję mieć czy głębszy dekolt, czy właśnie jakieś tam jaśniejsze elementy. Mam wrażenie, że to mi po prostu wtedy lepiej pasuje. Góra jest jak taka typowa podkoszulka top z dekoltem typu halter, czyli jest tutaj zaokrąglenie i właśnie te ramiona są bardziej wycięte tak jak lubię. Moim zdaniem to ładnie podkreśla ramiona i sprawia, że sylwetka prezentuje się lepiej, nie tak kwadratowo, jak jest takie proste, proste wycięcie. W biuście i pod pięknie jest dopasowana, następnie jest taka gumka i zaczyna się właśnie ta część materiału już takiego śliskiego. I tutaj jest po prostu prosta, rozkloszowana, ładnie się marszczy. Tutaj to zakończenie nie jest równe, tylko jakby tak zaokrąglone i mamy tutaj wycięcie właśnie po boku z jednej i z drugiej strony. Nie wiem, czy to jest coś, co mi się podoba. Wolałabym chyba, gdyby była klasycznie zakończona. Długość jest tutaj do połowy łydki, są kieszenie. Według mnie wydaje się to coś fajnego właśnie na co dzień. Kolejną sukienkę zamówiłam w zgniłozielonym kolorze, ale dostępna jest także w czerni oraz czekoladowym brązie. Kosztuje jedynie 100 zł, co uważam za naprawdę niską cenę, jeśli chodzi o tę sieciówkę. Wykonana jest z bawełny z 4% elastanem, jest z prążkowanego materiału, jest bardzo elastyczna. Jest to model, do którego biustonosza nie założymy w związku z tym, że ma odkryte plecy i tutaj nisko sięga ten materiał, więc nie będzie opcji, ale moim zdaniem ładnie bez biustonosza wygląda. Tutaj też jest podwójna część materiału, jeśli chodzi o ten obszar biustu i w sumie nawet za bardzo tego odcięcia nie widać, gdzie się tutaj ta podszewka kończy. Zapinamy ją na szyję, tutaj jest sporo miejsca, więc ten materiał nie nachodzi na szyję, nie czuć go w ogóle i ładnie się to układa. Jest lekkie zwężenie w talii i miejsce na krągłości. Ogólnie jest dosyć luźna, troszeczkę tylko brzuch podkreśla, ponieważ tutaj mogłoby być nieco więcej materiału, ale tak czy inaczej wygląda dobrze. W talii, na plecach odrobinę mi się marszczy materiał, ale ogólnie wygląda naprawdę bardzo dobrze i zgrabnie. Długość jest do połowy łydki. Ten rdzawy kolor sukienki moim zdaniem wygląda przepięknie.
Sukienka kosztuje 149 zł, wykonana jest z wiskozy z domieszką poliamidu 13%, ale w dotyku przypomina bardziej tkaninę kupro, ponieważ ma taki jakby welurowy, bardzo gładki materiał. Mimo że krój należy do tych luźnych, bardziej workowatych, to szczerze podoba mi się, jak wygląda i faktycznie troszeczkę tego kształtu nadaje tutaj zarówno w biuście, jak i także w talii. Widzę, wiecie, lekkie zwężenie, co mi się podoba. Ja ją mierzę tutaj w rozmiarze L. Ma cieniutkie ramionczka, które są takie gumowane troszeczkę, się marszczą ładnie. Z tyłu jest taki mocniej zaokrąglony dekolt i właśnie pasek taki łączący, co jest akurat fajne, ponieważ często jest tak, że w przypadku sukienek na ramionczka z takim właśnie szerszym rozstawem, z głębszym wycięciem z tyłu, no to te ramionczka potrafią zjeżdżać i spadać, a tutaj wszystko będzie się trzymało w jednym miejscu. Dekolt jest dosyć głęboki. Tutaj wiecie, co by mi pasowało w przypadku tego modelu? Te takie sznurki, które są często na przeszyciu po boku, którymi możemy sobie, wiecie, tam do tyłu sukienkę związać i wtedy podkreślić talię. To by tutaj pasowało, ale oczywiście możemy także dodać pasek, żeby podkreślić talię, albo nosić właśnie w takiej luźnej wersji. Jestem aż zdziwiona, nawet jak mi się podoba po prostu tak solo, chociaż najprawdopodobniej sama tę talię bym podkreślała, ponieważ lubię to robić w przypadku mojej sylwetki. Jedyne co, to długość jest dla mnie taka troszeczkę awkward, ponieważ jest do kostki. Wolałabym chyba, gdyby już była tak całkowicie maxi, ale no maxi będzie dla osób mniej więcej o tym wzroście 1,60 m, wydaje mi się. Jeśli oglądaliście filmik z porządkami w szafie, to mówiłam wam, żebyście mnie pilnowali, jak będę chciała zostawić jakąś sukienkę w szafie. Ale ja tej chyba nie mogę odpuścić, ponieważ to jest mój kolor, to jest mój krój, jest boska. Słuchajcie, kosztuje 100 zł, wykonana jest głównie z bawełny w 74%. Jest tutaj także poliamid i spora ilość elastanu, ponieważ aż 8%. Na sobie mam rozmiar L. Ja wybrałam w kolorze wina, ale dostępna jest także w wersji czarnej i takiej chłodnej, brudnej bieli. No ja jestem w tym kolorze zakochana, ponieważ to jest taki właśnie burgundowy kolor, jak lubię, który mi bardzo moim zdaniem pasuje. Tutaj miałam obawy, czy ona będzie na mnie dobrze wyglądać, czy nie, ze względu na to, że miejsce na miseczki ma naprawdę bardzo małe, więc tutaj odpadają różnego rodzaju biustonosze, ponieważ no, raczej nie znajdziecie takiego, który można by było założyć, ale to wszystko ładnie trzyma. Jak widzicie, dekolt wygląda naprawdę bardzo dobrze i ten biust praktycznie się nie wylewa. No jakby jest, wiecie, taka delikatna poduszeczka, ale to jest nic. Ładnie jest ułożony materiał, tutaj są dwie warstwy, więc wszystko jest utrzymane. Te ramionczka są niby takie cieniutkie, ale naprawdę takie porządne, mocno trzymające. Sukienka ogólnie jest z tych dopasowanych, ale jest gruby materiał, jakby tak troszeczkę tę sylwetkę zbiera, mam wrażenie. Talia jest pięknie podkreślona, podkreślone są krągłośnie, no brzuch też Będzie, ale moim zdaniem nie wygląda to aż tak źle jak w przypadku niektórych sukienek. No i ja jestem ogromną fanką tego wycięcia. Lubię właśnie, jak te wycięcia na udzie tak idą, ponieważ to wygląda ładnie, jak stoimy, a nie jak jest bokiem i tego wycięcia praktycznie nie widać. Mam wrażenie, że to jest właśnie taka sukienka, którą założymy na różne okazje i w zależności od dodatków to może być nawet propozycją na wesele, moim zdaniem. Ja jestem zakochana i zostaje ze mną. Ale słuchajcie, na tyle sukienek i tyle fajnych sukienek, to i tak wybrałam tylko tę jedną i zostawiłam tę wisienkę na koniec totalnie nieświadomie. Kochani, to by były wszystkie propozycje, które dzisiaj Wam przygotowałam. Dajcie znać, co o nich sądzicie, czy wpadło Wam coś w oko, czy szukacie właśnie teraz czegoś nowego do dodania. Ja tych sukienek dodawać nie powinnam, ponieważ mówiłam Wam właśnie w ostatnim filmie, że nie ma aż tak wiele ciepłych dni w roku, żebym ja te wszystkie moje sukienki przenosiła. To czasami się po prostu nie da oprzeć. Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!